Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Axerfish i witam was dzisiaj po krótkiej przerwie na moim kanale. Tak, przez chwilę nie robiłem filmików, ponieważ byłem chory i nie czułem się za bardzo na siłach, żeby cokolwiek nagrać, ale spokojnie, dzisiaj już do was powracam z najnowszą opinią o mandze, a będzie to opinia o nowości od J P F-u, czyli o pierwszym tomie Pieśni Apolla autorstwa Osamu Tezuki. Zapraszam. No więc zacznę może od opisu fabuły, który jest napisany z tyłu tomiku. No więc Shogo Chikaishi to zagubiony młody człowiek, nie znający ojca, wychowany przez nieczułą matkę, dorastający bez ludzkiego ciepła. Jako nastolatek nienawidzi i niszczy wszelkie przejawy miłości. Czeka go jednak za to niespodziewana kara. Zostaje skazany na wieczną tułaczkę przez czas i przestrzeń, by raz za razem doświadczać niegdyś nienawistnego mu uczucia, a następnie bólu rozłąki. Zacznijmy może od tego, że Osamu Tezuka to jest człowiek legenda, bo gościu już dawno nie żyje, a jego dzieła są wciąż pamiętane e, i wciąż są uważane za świetne, świetne tytuły. Ja bardzo się cieszę, że Osamu Tezuka w końcu trafił do Polski. Z pieśnią Apolla nie miałem wcześniej nic wspólnego, tak jak zresztą za bardzo nie miałem nic wspólnego z dziełami Tezuki, więc um, myślę, że jest to dla mnie coś nowego i fajnie, że wreszcie mogłem poznać jego styl. No i jeśli chodzi o pieśń Apolla, jest to bardzo oryginalny tytuł. Bardzo spodobała mi się scena początkowa. Mamy wielu żołnierzy, którzy biegną przez ciemny tunel i wygra ten, który pierwszy dotknie królowej. Jak myślicie, z czym to się może kojarzyć? No oczywiście, że są to plemniki biegnące do komórki jajowej. To jest wszystko tak fajnie, oryginalnie pokazane, w taki dość oryginalny sposób i bardzo mi się to podoba. Zresztą cała manga taka jest. Główny bohater jest chłopakiem, który nienawidzi patrzeć na seks. Tak, bo miał matkę, która go nienawidziła, a jednocześnie kochała się z wieloma mężczyznami. Kiedy on to zobaczył, znienawidził jakby ten obraz i od tego momentu zabijał wszystkie zwierzęta, które spotkał, które to robiły i tak dalej, i tak dalej. I w końcu trafił, jakby można powiedzieć, do oddziału psychiatrycznego. Jednakże kiedy potraktowano go prądem elektrycznym, E, można powiedzieć, że doznał wstrząsu i wtedy jakby we śnie spotkał się z pewną boginią, która e, dała mu karę, właśnie dała mu karę, że e, przez to, że tak zabijał wszystkie kochające się stworzenia i tak dalej, sam będzie się teraz ciągle zakochiwać i jego miłość ciągle będzie umierać, ciągle będzie ginąć w jakiś sposób, a on tym samym będzie się ciągle odradzać i ciągle będzie doświadczać tego uczucia na nowo, czyli znowu się będzie zakochiwać i jego miłość znowu będzie umierać i to będzie niesamowite cierpienie dla niego. No i już w pierwszym tomie mamy trzy historie, w których on się zakochuje. Nie będę mówić w jakich okolicznościach, w kim się zakochuje i tak dalej, bo nie chcę wam za bardzo spoilerować. No w każdym razie, Manga jest naprawdę wciągająca, ja się strasznie wciągnąłem, przeczytałem ją od początku do końca za jednym razem, bo była po prostu świetna i, i nie sądziłem, że ona mnie tak bardzo wciągnie. Rysunki są dosyć oryginalne, to jest właśnie styl Tezuki i mm, po prostu trzeba do niego przywyknąć, bo on jest bardzo prosty, ale jednocześnie jakby pasuje do, do jego dzieł i, i również mi się bardzo spodobał, powiem wam. Szczerze mówiąc, nie wiem, co znajdę w drugim tomie, ponieważ manga ta ma mieć dwa tomy, ale spodziewałbym się po prostu kolejnych historii, kolejnych przygód tego bohatera, kiedy znowu się odrodzi i znowu będzie się zakochiwać w jakiejś kobiecie. Te mm, historie może nie mają jakiegoś większego powiązania ze sobą, ale naprawdę każda z nich strasznie wciąga. Strasznie wciąga, może będzie jakieś sensowne zakończenie, tego jeszcze nie wiem, ponieważ z mangą do końca nie miałem styczności, jak już mówiłem. No i warto wspomnieć, że manga, pomimo tego, że ona nie jest całkowicie poważna, bo są tu też elementy komediowe, e, można się pośmiać, również ten e, styl, ten, ten, ten rysunek bardziej pasuje do właśnie komediowych komiksów, um, ale mimo wszystko manga porusza te takie poważne kwestie momentami, właśnie takie poważne kwestie życia, e, z którymi każdy z nas może się zmagać. No, może nie w taki sposób, żeby zabijać od razu i tak dalej, bo to jest to po prostu bardzo wyolbrzymione w tej mandze, ale z pewnością daje ta manga dużo do myślenia i mm, ja szczerze mówiąc jestem strasznie zachwycony e, tą oto opowieścią. Jedyny szkopuł jest taki, że głównego bohatera raz można lubić, a raz można go nienawidzić. On naprawdę bardzo różnie zachowuje się w przeróżnych momentach, ponieważ strasznie wiele uczuć i przemyśleń jakby nim targa od samego początku do samego końca. I szczerze mówiąc, z niecierpliwością czekam na drugi tom tego. Manga kosztuje trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, ale myślę, że jest swojej ceny warta. Są tu trzy rozdziały i prolog bodajże, a rozdziały wcale takie krótkie nie są, więc myślę, że jest to naprawdę godna polecenia lektura. No i co? To by było na tyle ode mnie. Trzymajcie się, do zobaczenia, na razie i cześć.